A tutaj ta pani trzyma przysmak dla kota Kaczyńskiego. Okej. Ta pani tutaj trzyma taki super przysmak dla kota Kaczyńskiego. Na pewno Jarosław Kaczyński byłby happy z tego powodu, że jego kot albo chomik, albo świnka morska, albo wiewiórka i tak dalej, żeby tutaj się posiliła tą specjalną karmą, taką zdrowotną albo wegetariańską, czy jakoś tak. No. Tam na Ursynowie oczywiście są takie super przysmaki dla kotów, więc, a właśnie ciekawe, czym Jarosław Kaczyński karmi swoje koty, taka ciekawostka. Czy takimi przysmakami Jarosław Kaczyński karmi swoje koty, czy nie? Dzięki.